Ah, siemaneczko, nagrywam drugi raz, ponieważ komputer wpadł na pomysł, aby zrobić... Yy, co zrobić? Blue screena zrobić w trakcie nagrywania. Także może być trochę mniej entuzjastycznie, ale postaram się zrobić to z podobnie dużą prędkością. Od pierwszego co zaczniemy, moi drodzy, John Romero, twórca tej oto biografii Doomguy, yy, Życie w pierwszej osobie. Duża książka, bo to jest, moi drodzy, no prawie pięćset pięćdziesiąt stron. Jeszcze jej nie czytałem, ponoć jedna z lepszych biografii, jeżeli chodzi o gaming. Dostaliśmy informację od serwisu Deadline, że ta książka będzie podwójnie adaptowana. I co możemy zrozumieć przez podwójnie adaptowana? Po pierwsze, będziemy mieć film dokumentalny, po drugie, będziemy mieć serial fabularyzowany. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ yy, pewnie przeczytam, na pewno przeczytam, bo ją mam. Aktualnie yy, czytam yy, książkę, która się nazywa Jacked, czyli historia Rockstar Games. I jak przeczytam Jacked, to zabieram się za Doomguya. Jak przeczytam Doomguya, zabieram się za Niech żyje Mortal Kombat. Także będzie się trochę działo, będę trochę czytał. Ja lubię czytać, więc czytam R P G-ki, czytam komiksy. Moi drodzy, twórcy Songs of Conquest, który jest live dwudziestego, dwudziestego maja robiłem live z wejścia do wersji jeden zero. Dostaliśmy informację, że pół miliona sztuk sprzedało się po wyjściu z, we-, z wersji jeden zero, znaczy po wyjściu ze wczesnego dostępu. I dostaliśmy też informację, że będą y, cztery małe D L C na przestrzeni dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego i jedno duże D L C. I na tym dużym D L C dostaniemy dwie nowe rasy, co jest fajną rzeczą. Dalej, jesienią tego roku będzie premiera na P S pięć i na Xboxy. To też pewnie część z was zainteresuje. I też fajną rzeczą, że zmiany mechanik, które będą wprowadzać te D L C, będą za darmo dla tych, którzy będą mieć podstawkę. Czyli content typu, wiecie, jakieś nowe mapy, jakieś y, nowe rasy, no to tego nie będzie, ale mechaniki wszystkie dookoła, które zostaną nowe, dodane, wytestowane, wejdą i będzie można się nimi bawić. Kolejny news, moi drodzy, Dragon's Dogma dwa. Jak pamiętacie, yy, dwa miesiące temu miał premierę ten tytuł i było dosyć kontrowersyjne w premierę, bo kontrowersyjnie w premierę, przepraszam, bo dużo było zamieszania, jeżeli chodzi o kontrowersyjny sklepik z mikrotransakcjami, który wszedł w dzień premiery. I mimo tego, że gra była fajna, dostała dużo błota od ludzi za te mikrotransakcje. I to były mikrotransakcje typu wyjście z więzienia, kamień szybkiej podróży, kamień wskrzeszenia.
No, dosyć chamsko. Yy, mimo tego gra sprzedała się w trzech milionach sztuk, więc Capcom ogłasza wielki sukces tejże gry, także też ludzie nie zdecydowali portfelami i wszyscy ludolodzy teraz, że te okno Overtona się poszerzyło. No, poszerzyło się, no ale to już co mogę na to poradzić. Tak to wygląda, tak informacyjnie was tutaj zarzucam. Kolejna rzecz. Yy, Zotac ogłosił, że na Computerexie dwa tysiące dwudziestym czwartym, który zaczyna się od najbliższego wtorku do piątku, pokażą swojego handhelda, który się będzie nazywać Zotac Zone. Jeżeli nie znacie firmy Zotac, to od razu wam mówię, Zotac jest firmą, która od dawna, od bardzo dawna, yy, robi karty niereferencyjne nvidiowskie. I pamiętam, kiedyś miałem Zotaca, ojej, to były dawne czasy, to jeszcze były czasy przed G T X-ami. Yy, miałem kartę dziewięćset siedemdziesiąt. Dawne, dawne czasy od Zotaca i byłem tak podjarany, że mam kartę Zotaca, że jestem królem świata i okolic. I pamiętam, że to karta była dorzucona do kompa ze względu na trzeciego Gothica. Także ciekawe rzeczy, ciekawe wydarzenia. No i Zotac tutaj y, siedmiocalowy ekran AMOLED będzie wrzucony do, do, do tej kieszonsolki. Czy dużo, wiecie, tak jak taka konkurencja typowo dla Steam Decka i będzie to na architekturze A M D, co jest dobrą decyzją, co pokazało fiasko konsoli M S I Claw. A teraz, y, tak jak mówiłem, nie będzie jeszcze jedna w sumie rzecz, informacja. Prawdopodobnie na Summer Game Festie dostaniemy informację o D L C do Alana Wake'a drugiego, ponieważ Remedy trochę z nami się pobawiło i konto twitterowe Remedy Entertainment zamieniło się na Poison Pill Entertainment. Wiecie, gra słów, bo Remedy lekarstwo, Poison Pill wiadomo. Yy, wrzucili grafikę odnośnie Poison Pill, yy, wrzucili em-, emotikonkę, yy, tabletki i oznaczyli jako Alan Wake. Także coś się dzieje. Jak dobrze wiecie, drugi Alan był całkiem dużym sukcesem, mimo tego, że nie zarobił yy, najwięcej dla studia, że no marketingowo tam poszło za grubo. Ja w pierwszego Alana pograłem trochę, utknąłem w jednym momencie i nie mogę się wyszarpać. Spróbuję kiedyś jeszcze raz. Może to się uda, może się ogarnę. A teraz, moi drodzy, przejdziemy do mięsa, czyli do konferencji State of Play, która niedawno, czyli w czwartek, miała miejsce. I zacznijmy od rzeczy, która na pewno wszystkich pecetowców zainteresuje. W końcu mamy oficjalne potwierdzenie, że God of War Ragnarok siedemnastego września tego roku będzie dostępny na pecety. Hura? Może hura. Ale nie hura dla tych krajów, które nie mają P S N-a. Sytuacja troszeczkę jak w Ghost of Tsushima, tylko Ghost of Tsushima miał wytłumaczone, że ma tryb Legend, czyli tryb multiplayerowy i yy, wymaganie konta P S N-owego było właśnie spowodowane tym, że hej, hej, jeżeli chcesz pograć multi, musisz mieć konto P S N-owe. I tyle. Bez konta P S N-owego dało się grać, mimo tego gra została zablokowana w tych stu siedemdziesięciu siedmiu krajach, które nie mają P S N-a. God of War Ragnarok, który nie ma, powtórzę, nie ma zawartości multiplayerowej, będzie mieć blokadę na sto siedemdziesiąt siedem krajów i będzie wymagał konta P S N. Robi się wokół tego troszeczkę, y, chryja. Ja się tylko cieszę, że w Polsce jest P S N. I ja się cieszę, że sobie zagram, yy, bo na pewno zagram. Mam pewien pomysł, jak ograć sobie dwa God of War'y od razu, ale to o tym jeszcze pogadamy, pomyślimy. Nie ma co teraz się za dużo o tym rozmyślać. Kolejna rzecz, moi drodzy. Until Dawn został zapowiedziany na P C w tym roku i razem z zapowiedzią, moi drodzy, dostaliśmy informację, że będzie remake na P S pięć. Czy ma to sens, że gra na P S cztery, która dobrze działa na P S cztery, będzie przeportowana na P S pięć? Mimo że wczesno, w trybie wczesnej kompatybilności ta gra działa normalnie, prawidłowo i wszystko jest fajnie. Sami sobie na to odpowiedzcie. I ja od razu też tutaj mam parę zarzutów do moich kolegów soniarzy. Nie chcę obrażać tych soniarzy, którzy znam, którzy mają wywalone na wojnę konsol, moja playka jest najlepsza, odwalcie się ode mnie. Tak? Ci ludzie, którzy mają to w nosie, szanuję was, grajmy w dobre gry, bawmy się dobrze yy, tym rynkiem, jaki jest teraz, mimo że ten rynek się dosyć mocno zmienia. Ale wczoraj dla ciekawości wlazłem na bloga yy, Sony na post z informacją odnośnie zapowiedzi God of War.
I tyle szamba, jakie tam przeczytałem, to dawno nie przeczytałem. Oczywiście komentarze typu, że pecetowcy są niegodni tej gry. Komentarze typu na State of Play proszę nie ogłaszać portów na P C, macie do tego inne konferencje, gdzie tam możecie sobie porty ogłaszać. Nie szanujecie nas, playkowców. To jest moja ostatnia playka. Nie kupię P S, P S sześć, ponieważ yy, zamieniacie się w Microsoft. Portowanie śmierdzi Xboxem. Nie chcemy być takim plebsem jak gracze Microsoftu. Można? Można? Słuchajcie, można być tak głupim? Tyle mam wam do powiedzenia. Puknijcie się w głowę. W, w poprzednich newsach dosyć mocno o tym mówiłem. Wy jako gracze nie, nic dla nich nie znaczycie. Dla tych dużych firm. Jesteście tylko cyferką w Excelu. Dobrze, przejdźmy do gier, jakie dostaliśmy. Na początku konferencji dostaliśmy zapowiedź gry Concord. I zwiastun taki fabularny, który dostaliśmy teraz, wyglądał na bardzo fajną grę w klimacie Strażników Galaktyki growych i filmowych. To się okazało po cinematiku, że gra jest hero shooterem jak Overwatch. Pięciu na pięciu tyramy się po planszach, strzelamy do siebie, wykonujemy cele i tak dalej, i tak dalej. Co mocno dosyć mnie zabiło. Kolejna rzecz, mo-, moi drodzy. Dostaliśmy zapowiedź Dynasty Warriors Origins. Chciałbym tylko zaznaczyć, że Dynasty Warriors było dosyć zarżniętą serią, bo ostatnie części były dosyć niewypałowe. Gierka będzie oczywiście opowiadać o Chinach, o jednym wojowniku, który będzie wchodził w armię i będzie wycinał dziesiątkami. Gierka wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nawet, nawet, ale tak wiecie, bezszałowo. Ogólnie ta konferencja była bardzo słaba. Dostaliśmy Silent Hilla i dostaliśmy również informację Silent Hill dwa Remake robione przez Bloober Team. I Konami ma w tym tygodniu, czyli w tym najbliższym tygodniu, nas poinformować odnośnie planów względem tego, co będzie się dalej działo z marką. Na remake drugiego Silent Hilla nawet czekam, bo stare, tamte stare są turbo niegrywalne, a jednak odświeżony taki horrorek zawsze spoko. Yy, jednak to są gry na tyle kultowe, że wypada je ograć, mimo że może nie lubicie, mimo że będziecie mieć yy, ciężko je ogrywać.
Kolejna rzecz. Dostaliśmy dużo, dużo, ale to bardzo dużo gierek na V R. I jedna z tych gierek na V R bardzo mnie zainteresowała. Był to Alien V R. Nie pamiętam podtytułu, wybaczcie, i powiem wam, że zagrałbym w to, ale jednocześnie wyczuwam generator tak zwanej zawartości dużej w spodniach. Tak zwana sztaba, wiecie gdzie. Bo na pewno przy takiej dawce horroru, przy takiej imersji, że wy idziecie, macie tą broń, macie ten czytnik, wiecie, ten skaner i to alien nie rzuca się, wiecie, na, na, na postać, którą macie wygenerowaną, tylko będzie się rzucał na was. Będzie patrzył wam w oczy, a wy będziecie głową kręcić i on będzie na was... Będzie, będzie na pewno mocne to, o, mocno odczuwalne. Dostaliśmy zwiastun Monster Hunter Wilds, czyli M M O w świecie Monster Huntera. Ziewnąłem sobie przed chwilą, bo tak świetna była konferencja. Dla mnie skip Monster Hunter. I dostaliśmy Marvel Rivals. I nie zgadniecie, czym jest Marvel Rivals. Moi drodzy, Marvel Rivals jest Overwatchem w świecie Marvela. Czyli dostaliśmy na konferencji dwa klony Overwatcha, dwa porty na P C, y, kilka marnych Souls-like'ów, przynajmniej tak wyglądających na jakieś takie średnie. Czy specjalnie tyle Overwatchy się tworzy, bo nie wiem, Sony się bało tego, że Blizzard nie będzie wydawał gierek? I w sumie ten temat poruszyliśmy na moim Discordzie, na którego zapraszam, w trakcie właśnie tej konferencji sobie komentowaliśmy. I ja rzuciłem takie hasło, że chyba naprawdę Sony się boi, tak się bało, yy, tego przejęcia Blizzarda, znaczy Microsoft, to się nazywa Activision Blizzard, że aż dostaliśmy dwa klony Overwatcha. Na koniec dostaliśmy, moi drodzy, drugą część Astrobota. Astrobot, y, pierwszy, ten, y, pierwszy był V R-owy, ale mieliśmy Astrobota na P S pięć jako gierka demonstracyjna. Tutaj w sumie, moi drodzy, y, ten Astrobot wyglądał na najlepszą grę tej konferencji, bo wygląda bardzo fajnie platformowo, jest dużo bardziej rozwinięty od tego, który dostawaliśmy jako gra, która ma pokazywać, jak działa pad i tak dalej, także nice. W kwestii gigantycznej wojny konsol konferencja Sony wygląda bardzo słabo, więc Microsoft tak naprawdę ma teraz autostradę, żeby wjechać i rozjechać.
Ja tylko przypominam, że jestem bezstronnym sędzią w obu tych y, sporach. A, i właśnie, jedna rzecz, bo ostatnie dwa tygodnie dosyć często mówiłem o tym, że mam na sprzedanie P S pięć. Nie mam już na sprzedanie P S pięć, P S pięć zostało sprzedane. Dziękuję, pozdrawiam. No i moi drodzy, na sam koniec, taka informacyjka. Pierwsza rzecz, w następnym tygodniu na pewno konferencję Summer Game Festival Fest będziemy oglądać. Na pewno konferencja Microsoftu, na pewno konferencja Ubisoftu. Reszta, czyli P C Game yy, i jeszcze tam coś jest. P C Game na pewno nie, bo to był dramat. Ja cierpiałem, jak to oglądałem. I tam jest jeszcze jedna konferencja wewnątrz, tylko ona jest turbo późno w sobotę, więc raczej też nie. I ze względu na to, że te konferencje są w weekend, materiału newsowego nie będzie. To wam od razu mówię. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Yy, jako że skończyliśmy, znaczy ja skończyłem Hellblade'a drugiego, na Discordzie, na którego zapraszam, było głosowanie, jaka kolejna gra będzie grana. I powiem wam, że walka była dosyć wyrównana, ponieważ yy, do wyboru może powiem, jakie były gry. Gothic dwa, Still Life bądź Jack Orlando, to była jako taka druga kategoria. Trzecią kategorią był yy, pierwszy Fallout, czwartą kategorią było Songs of Conquest, aby je dokończyć. I ostatnią kategorią było Uncharted cztery bądź The Last of Us Part jeden. I głosowanie było na tyle dynamiczne, że mieliśmy ex aequo trzy pozycje wybrane. Były to właśnie przygodówki, Fallout pierwszy i The Last of Us dwa. I zwycięzcą została, zostały przygodówki. Także na dziewięćdziesiąt dziewięć procent live, który odbędzie się w czwartek przed tymi pokazami, czyli dzień przed, będzie to live z Still Life. Przygodówki kryminalnej osadzonej w latach dwutysięcznych w Nowym Jorku z lekką retrospekcją do okresu międzywojennego, jak dobrze pamiętam, w czeskiej Pradze. Także moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście na tym materiale, tak również jak ja go tworząc, i wydaje mi się, że ta wersja, którą teraz nagrałem, jest lepsza od tej, którą, która mi została zabita przez blue screena, także bardzo się z tego powodu cieszę. No i cóż, trzymajcie się i widzimy się w najbliższych materiałach. Hejo!